Jakub i Jan, synowie Zebedeusza, podeszli do Jezusa i rzekli: Nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co Cię poprosimy. On ich zapytał: Co chcecie, żebym wam uczynił? Rzekli mu: Daj nam, żebyśmy w Twojej chwale siedzieli jeden po prawej, a drugi po Twojej lewej stronie. Jezus im odparł: Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, który ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: Możemy. Jezus rzekł do nich: Kielich, który ja mam pić, wprawdzie pić będziecie, i chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy usłyszało to dziesięciu pozostałych, poczęli oburzać się na Jakuba i Jana. A Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami, lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie sługą waszym, a kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem waszym. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Oto słowo Pańskie. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj, zestawiając pierwsze czytanie z Księgi Izajasza i Ewangelię, popatrzyli na takie doświadczenie duchowe, które nazwiemy udrękami duszy. Myślę, że wielu z nas może przypomnieć sobie takie doświadczenie z życia, być może teraz je mamy. Udręczona dusza. Czy masz to doświadczenie udręczonej duszy? Święty Izajasz, prorok Izajasz mówi: spodobało się Panu zmiażdżyć swojego sługę cierpieniem. Spodobało się Panu, że doświadczam cierpienia. A potem po udrękach swej duszy ujrzy światło i nim się nasyci. Ludzie, którzy się modlą, a do takich ludzi należymy, którzy są na adoracji, przychodzą do kościoła na chwilę, modlimy się w domu. Mamy swój sposób modlitwy, każdy z nas będzie miał różne. Niektórzy wolą Pismem Świętym, niektórzy po prostu zatrzymują się w ciszy przy Panu Jezusie. Ale chodzi o to, że mamy doświadczenie wspólne, że Jesteśmy przy Panu, że dusza nasza, serce nasze, całym sobą jesteśmy przy Bogu. Najprawdopodobniej Bóg nam daje też takie doświadczenie, jak udręczona dusza, umęczona czymś. Bo modlę się i doświadczam trudu. Możemy mieć duszę udręczoną w walce z grzechem, ale to nie jest to doświadczenie, o którym mówi Izajasz. Takie doświadczenie też możemy mieć w naszym życiu, że się zmagamy z naszą słabością, z naszym grzechem i to powoduje, że mamy udręczoną duszę. Ale jest też doświadczenie udręczonej duszy, o którym mówimy u Izajasza, i to jest doświadczenie, że wszyscy się jak, tak jakby zmówili przeciwko mnie. To jest doświadczenie Izajaszowe. Nie rozumieją mnie, źle interpretują to, co robię, pokazując, że to jest nie od Boga, nie z woli Bożej, a od diabła. Pokazują kierunek, którym idę, jako zły, chociaż wiem, że jest w jedności z Bogiem. Mam doświadczenie, że idę i realizuję światło Boże, wolę Bożą, a oni mówią, że to wszystko jest od złego. To jest doświadczenie Izajasz, Izajaszowe. Zmawiają się, żeby w niego uderzyć. I z tego powodu ma udręczoną duszę. Oczywiście to, co przeżywa prorok Izajasz, jest zapowiedzią tego, co za kilkaset lat będzie robił Jezus i jak On będzie żył. Ale nasze doświadczenie jest drogą za Jezusem. I też możemy mieć w rodzinie, w pracy, w kościele, we wspólnocie doświadczenie udręczonej duszy. Jakby się ktoś zmówił przeciwko mnie. Rzeczy, które się dzieją dookoła, uderzenie jakiejś olbrzymiej fali, która chce nas wywrócić, a czasami mamy doświadczenie, wywraca nami i dookoła w niej cali się, jakby nie, nie znamy kierunku życia, że to wszystko w nas, wiemy, że jest Bóg, ale jesteśmy mocno poturbowani. I doświadczenie, które mówi Izajasz w tym poturbowaniu, jak w fali olbrzymiej, mówi: po udrękach swej duszy, duszy ujrzy światło i nim się nasyci. I w takich momentach, kiedy mamy spotkanie z Bogiem, czy to będzie, że zobaczymy światło, czy że nas Bóg przytuli, czy doświadczenie zatrzymania się na Nim i odpocznienia w tym, że jestem chwilę przy Panu, tylko ja i On. Doświadczenie, które znowu przypuszczam, że wielu z nas ma.
To nie jest doświadczenie mistyczne na zasadzie dla niektórych, ale mam, mamy to doświadczenie. Bóg mnie dzisiaj przytulił. Bóg mnie dzisiaj ukochał. Zatrzymałem się w Jego sercu. I Izajasz to nazywa, że w tych falach, gdzie wywraca wszystkim, jak mamy powódź i wszystko te przedmioty tam buzują i człowiek, który się w tym znajduje, po udrękach duszy ujrzy światło. Chwila, że ja zobaczę światło, zobaczę łaskę Bożą, doświadczę jej, daje ukojenie i, jak mówi Izajasz, nasycenie duszy. To jest doświadczenie duchowe człowieka umęczonego, udręczonego, gdzie Bóg spodobało się Panu zmiażdżyć swojego sługę cierpieniem. Spodobało się to Bogu, że mamy takie doświadczenie trudu, umęczenia. A teraz w zestawieniu z Izajaszem, czyli z zapowiedzią też życia Jezusa, że Pan Jezus to przeżywa, bo też jest w ten sposób, że jest umęczony i doświadczony, zmiażdżony cierpieniem, mamy modlitwę apostołów. Dzisiaj Jakuba i Jana, którzy na tym etapie swojego życia nie są zmiażdżeni cierpieniem. Idą za Jezusem, doświadczają mocy Bożej, taki mają etap duchowy. Doświadczają mocy Bożej, uzdrowień, uwolnień. Jezus coś mówi o krzyżu, ale to jest takie, nie wydaje się realne. I oni w tym doświadczeniu, które mają, zaczynają mówić do Jezusa, czyli w doświadczeniu modlitwy swojej. Jezus do nich mówi, a w ich głowie jest interpretowanie tego, co Jezus mówi. Słuchamy Słowo Boże i je interpretujemy w sobie. I w tym doświadczeniu modlitwy, słuchania Boga, apostołowie Jakub i Jan mają myśli w niebie, w chwale Bożej, żebyśmy tak byli po lewej i po prawej stronie Jezusa. To jest ich modlitwa. Patrzę w niebo i żebyśmy my tak byli najbliżej. Zupełnie inne doświadczenie niż Izajasza, który mówi o zmiażdżeniu, który mówi o tym, że Bóg mnie nasyca odrobiną światła w tym moim zawirowaniu całym, w którym poturbowani już nie wiem, co się dzieje. Tu od rodziców, tutaj od kolegów, tu od koleżanek, tutaj we wspólnocie. Walą we mnie z każdej strony. Czy ja jestem w ogóle na dobrej drodze? I w tym doświadczeniu odrobina światła jest już nadzieją u Izajasza, która nasyca duszę, a u apostołów w momencie, kiedy nie mam trudu dookoła, w momencie, kiedy wszystko jest och i ach, w życiu duchowym to będzie, że nie mam przeciwności. Nie mam przeciwności. I zaczynam patrzeć i rozważać o, o tym królestwie po prawej, po lewej stronie. Będę bliżej niż inni apostołowie. Oni będą, oni będą dalej w Królestwie Bożym. I to, to są pobożne myśli, bo przecież bliskość Jezusa jest pobożną myślą. I w takim kierunku idą apostołowie. Zaczynają zatrzymywać się na tym, jak to będzie wyglądało, jakie szaty będziemy mieli, czy w tym lepiej wyglądam, czy w tym gorzej wyglądam. W Królestwie Bożym, żeby być po lewej i po prawej stronie. A pozostali apostołowie, gdy dowiedzieli się, co mówią Jakub i Jan, czytamy, że wtedy dziesięciu pozostałych oburzyło się na nich. Mają jakąś, wyprzedzili nas w tym myśleniu, kto będzie pierwszy. Pobożnym myśleniu o Królestwie Niebieskim, tylko o tej chwale Bożej, bo my chcemy chwały Bożej i na ziemi, i, i też w niebie. Zupełnie inne serce apostołów i Izajasza. Zupełnie inne. My możemy mieć i takie, i takie doświadczenie w życiu. Pytanie, gdzie ja dzisiaj jestem? Czego dzisiaj doświadczasz? Bo może tak być, że dzisiaj twoje doświadczenie jest tęsknotą za to, że nie ma chwały Bożej. Dzieje się trochę źle, różne sytuacje, które mamy i w Polsce, i, i w tym doświadczeniu odbierają nam chwałę Bożą. To, że w pierwszej, pierwszej ławce po lewej, po prawej stronie Chrystusa odbierają nam to i z tego powodu jestem trochę niezadowolony, nie podoba mi się to, zaczynam o tym źle mówić. A może nasze doświadczenie jest jednak doświadczeniem dzisiaj Izajaszowym, że my już od długiego czasu doświadczamy tego, że spodobało się Bogu zmiażdżyć mnie i w rodzinie, we wspólnocie, wśród bliskich, wśród przyjaciół doświadczam Po prostu jakiegoś wyłączenia, trudu i pytań, czy ja w ogóle jestem na dobrej drodze, skoro tak się jakby zmówili przeciwko mnie. Dwie różne sytuacje, tu i tu mamy ludzi pobożnych i gdzieś jesteśmy. Czy masz doświadczenia, czy, doświadcz-, czy jesteś tak doświadczany, że możesz powiedzieć o udrękach duszy? Czy to jest dzisiaj może, czy to może jesteś dzisiaj ty? A może o chwale Bożej dzisiaj myślisz, a może to jest tak, że jestem oburzony, że inni są tak blisko, albo że innym coś się udaje, albo że inni mają piękne doświadczenia duchowe, doświadczenia apostołów. Oburzenie, że ktoś myśli o Królestwie Bożym, że będzie pierwszy albo drugi przede mną. I takie zachowania, takie myśli pobożne, to oburzenie apostołów wydaje się być pobożnym oburzeniem. One prowadzą do porównywania, zazdrości, niszczenia innych, obgadywania. To się dzisiaj dzieje w Kościele. To wszystko, co mamy dzisiaj w czytaniach i doświadczenie udręk duszy, i doświadczenie, kto będzie pierwszy w Królestwie, i oburzenie, że ktoś inny myśli, że mnie wyprzedził Boga, że jest pobożniejszy, że jest bliżej jakiegoś księdza, że jest, ma możliwości być częściej na wspólnocie, a ja nie mogę, bo nogi nie te, bo już ciężko, bo nie mogę dojść, bo chcę pomóc córce, ale chciałabym być też na wspólnocie, więc ktoś jest dłużej, więc jest dłużej i ma przez to większy posłuch we wspólnocie. Różne rzeczy, które się dzieją, które możemy przeżywać jako kto bliżej, kto pierwszy, kto lepszy, i możemy je przeżywać jako udręki duszy i opuszczenie, samotność, miażdżenie, łamanie kości. Gdzie jestem? Mamy różne czasy, ale jak w tym, gdzie jestem, zbliżam się do Boga. Jezus apostołów upomina, pokazując im, że nie na tym polega jedność z Bogiem. A u Iza- u Izajasza to, co Bóg daje, to rąbek światła. Ujrzy światło i ten rąbek światła ujrzy światło i nim się nasyci. I to może jest nasze doświadczenie dzisiaj. Chcielibyśmy więcej, bo powiem, ja bym chciał tego, co apostołowie, tutaj dywagacje jakieś, i, a rąbek światła, który nasyca duszę.
Zobaczmy, że w ten sposób, patrząc na Biblię, na Ewangelię, na to, co się dzieje w naszym sercu, możemy też powiedzieć błogosławiona wina. Błogosławione jest to doświadczenie trudu, bo nie mamy też i czasu na głupoty. Nie mamy czasu na zajmowanie się jakimiś drobnostkami, które wydają się teologicznie piękne i pobożne, bo chwała Boża, lewa, prawa strona, całe niebo i to wszystko i rozważania. To się może wydawać takie ponętne, takie dobre, ale w momencie, kiedy doświadczamy miażdżenia, to w ogóle tego nie ma. Jesteśmy po prostu umęczeni, doświadczenie udręczenia duszy, a Bóg przychodzi z pocieszeniem i daje światło, rąbek światła. I mamy doświadczenie, nasyca moją duszę, daje mi kierunek drogi i zaraz znowu będzie jak w fali, że wszystko w sercu, nie wiadomo gdzie iść i co robić. I znowu nasyca duszę, światło, komunia święta, chwila spowiedzi czy bycia przy Panu nasyca mą duszę. Nikt ci tego nie odbierze. To jest to spotkanie z Bogiem, w którym zaczynam rozumieć, że trud ma sens, że trud jednoczy. Te odrobiny światła zatrzymujące, wytchnienia i nadziei prowadzą do takiego spotkania, które jest głębią duszy, głębią serca i, i zaczynam tego pragnąć. Zachęcam, żebyśmy gdzieś w mapie naszej duszy szukali, gdzie ja jestem, jaki mam czas, w jaki sposób Bóg mnie karmi, żeby umieć to rozpoznawać. O, teraz Bóg mnie karmi. Teraz Bóg nasyca moją duszę, daje mi więcej, daje mi światło i chcę za Nim iść. Amen.